Natalia Nykiel ostatnio nieco ograniczyła swoją aktywność w mediach, by w pełni poświęcić się pracy nad nową płytą. Album zatytułowany Regnum miał swoją premierę 17 lutego i obecnie piosenkarka skupia się na promowaniu krążka. Ostatnie dni są dla mnie szalone, ale czuję, że to dopiero początek nowego rozdziału. Dziękuję Wam za wszystkie wpisy, komentarze, oznaczenia, staram się je wszystkie czytać. Gdzieś już powiedziałam, że miałam sporo stresu przed tą premierą, ale widząc wasz odbiór wiem już, że zupełnie niepotrzebnie, napisała na Instagramie tuż po ukazaniu się płyty. Natalia Nykiel odwiedziła w niedzielny poranek studio Dzień Dobry TVN właśnie po to, by opowiedzieć trochę o pracy nad nowymi utworami. Na zakończenie programu zaśpiewała jedną z piosenek, które znalazły się na jej płycie. Czujni paparazzi jak zwykle czekali na gości śniadaniówki tuż przy wejściu do studia na rogu ulic Marszałkowskiej i Hożej w Warszawie. To tam uchwycili Natalię, która mimo wczesnej pory dziarskim krokiem zmierzała na nagranie. Gwiazda postawiła na wysokie upięcie z fantazyjnym pasmem na czole oraz mocny makijaż ust. Czarną stylizację przełamała zaś różowym żakietem.